I to ja Paweł, a to kolejny odcinek z Darkest Dungeon 2. Przez chwilę się zastanawiałem, co ja w ogóle gram. Kontynuujemy wyzwanie. Ostatnio całkiem nieźle poszło, więc sobie zdecydowanie spróbujemy jeszcze raz. W zasadzie idziemy dalej. Dzisiaj bez tych nakładek sobie już tego streama zarzucam. Niech będzie. Zazdrość, no nie lubicie się, no cóż, jakoś przeżyjemy. Sprawdźmy sobie może jeszcze poziom S. Nie wiem w ogóle
At last, the great ziggurat, temple of failure and regret.
56%. Powiedzmy. Ogólnie to miałem wrócić za godzinę. Czułem się beznadziejnie. Wróciłem po czasie bardzo długim, ale... Dobra, no i teraz zaczynamy sobie od tego miejsca, gdzie tam się wydaje punkty, tak? Tak mi się gdzieś wydaje. Voyo Play Game, Paweł Kreska i Baristan. Chwilowo. Już dostać oczywiście. No niestety, ale Dismas nam akurat umarł. Jakby ciężko, żeby było gorzej, szczerze. Ale nieważne. Lecimy dalej. Nie wiem, spotkamy coś, nie spotkamy, bo tak patrzę, patrzę.
Reality comes asunder before our eyes.
Wejście do otchłani. Czyli na początku kultyści nie mieliśmy wydawać jakichś punktów, coś ten? O, nieważne. Zazdrość, zazdrość. O. Dobra, niech będzie. Widzę, że jesteś chętny. W ogóle to zazdrość to chyba nie jest to, co się zadzieje, tylko to, co już się zadziało. Dobra, i tak. Może nawet inspirującą balladę na start to nie będzie jakieś trudne, nie? A jednak średnio to wygląda, więc jak najbardziej. A, jeszcze miałem zobaczyć to. To niby w broni, tak? Sanktuarium, ochrona, no i blok. O, tylko czemu na tobie, co? Voyo Play Games, no trochę nie ma sensu. Nie ma trochę sensu niczego robić. Dobrze, jemniemy mu pudło.
Ty z pewnością daj obrońcę. Wszyscy się jakoś tam gdzieś bronicie. Krwawienie, krwawienie. Niestety i tak atakują wszystkich. Mięso od kości, dobrze, że za malutko, ale no średnio to wygląda. 7 razy 3. Zarzucimy tak, od razu będziesz miał trochę ochrony przeciwko temu krwawieniu, ale szybcy są, nie? Ten to w ogóle już dostaje od wszystkiego, co się da. Odciąć, tylko czy to coś da? Chcielibyśmy raczej tego składać. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo to jest pierwsze moje podejście do takich dalszych. Więc tak, 2, 2 to tam jeszcze mało ważne. No ty musisz chyba to odbicie dać. Teraz to odbicie przynajmniej wzmacnia, tak? Coś tam daje. No, niezły wstęp, co? Może przestajmy bawić się jakieś bloki, coś tam, coś tam. Tylko jebnijmy. To cię przy okazji uleczy, więc super. Ty się delikatnie wykrwawiasz, nawet sobie daj tak. Może oświecenie, nie? Przecież, no nie wiem. Dobra, ciebie można nawet ogłuszyć. Jest i tak ma mniej, więc jest to sensowne. Dobra, ty wreszcie musisz coś walnąć. No i za 14, czyli super. No, ty byś zdecydowanie się uleczył troszkę. Tylko że masz stresu tak dużo, że to było niefortunnie głupie. Ale się jest niezachwiany, więc... Kogoś tam uleczył, no ale ten ktoś nawet nie miał zbytnio obrażeń na sobie, więc to powiedzmy, że nie jest wielki problem. Jeszcze nie pancerza niestety nie zleciałeś. Więc od kości, no trzeba zacząć bronić, żebyś ty miał tą obronę. Tę obronę. Tu to tak bez przesady. Nie możesz leczyć, bo ma za dużo HP, tak? No spróbuj osądem go zniszczyć, zabić.
Messy, but effective.
Udało się. Nie zachwianie. No, dobrze wchodzi. Na razie RNG oddaję. No, obrońca znowu właśnie. Znaczy nie wiem, czy na niego brać obrońcę, czy może nie na kogoś jeszcze tam z tyłu. Ty wreszcie leć do przodu.
To jest kombinacja, więc jest dobrze. 75% uniku. No to nie jest jakieś super. Damy sobie tu przytrzymanie, niech leją tych. I teraz mamy dwóch tank... O Jezus Maria. Oczywiście posługa. O, <laughs> no miał pełno tego krwawienia, ale tak to jeszcze przyjemy. No i ty zdejmuj stres, bo
There is comfort in company.
raczej nie liczmy na trzeciego boosta. Tutaj możesz znowu się tam bronić. A w sumie to faktycznie nie masz... Aha, musisz kogoś innego. Nie, znaczy ty byś chyba bronił kogoś innego i zdjął mu. Ale to nie chcę, bo ja bym chciał zdjąć ciebie. Zastanawiam się, czy dać tę czystkę, żeby trochę ich przesunąć. To może nie, bo tamten i tak dwie pozycje zajmuje, więc pewnie dużo by się nie zmieniło. Odparto, więc super. No i tak, oświecenie, tym bardziej na ciebie. Bądź oszołomiony. No ty to już bijesz. Jeszcze z kombinacją to w ogóle. Niestety dodano to gówno. Bierzemy od razu wehikuł czasu, bo czemu nie? I przy okazji obrońmy ciebie nawet, żeby po prostu był ten blok. Tamten oszołomiony, więc bez problemu. Został tylko ten gówniak. A niestety on jest chyba dosyć szybki.
Sweat-soaked brows, unsteady stances. Exhaustion takes hold.
Dobra, jeżeli by się ciebie udało odrzucić, jak widać się nie udało, to było dobrze. Odparto, niestety 20% bodajże miał na to, ale wyszło. Cięty dowcip. Tego już kończymy. Miażdżenie oczywiście z kombinacją się ulecza.
Steady yourself.
A niestety. Wciąż to oświecenie możemy poświęcić, bo mamy dużo. Odcięcie. Odparłeś krwawienie niestety. Bijemy tą maczugą. No on damage'a to nie robi. No ale ma parę innych perków. No właśnie, z 15 na 4. Ale załamanie niestety jakoś chyba w ogóle nie zauważyłem. Muszę przyznać, że jakoś nie sprawdzam tego. Coś w tym jest, że nie bardzo na to patrzę w tym nowym stylu. Na ten stres. Wrota śmierci, żeby przypadkiem tylko nie umarł, bo to by było nieźle głupie. A oczywiście łaska Boża za 23, to i nie ma problemu.
Fellowship forged through toil.
Ty się nie możesz uleczyć niestety jeszcze. Możemy chyba zrobić tak. Czemu nie? No i jeb. Znów zniszczenie pancerza. Fajnie by było go wreszcie dobić. Zniszczenie pancerza. Zniszczenie pancerza. Zabójczy cios.
Persistence will overcome even the greatest of threats.
Git. I teraz, no to ty już zdecydowanie oświecenie. Jest oszołomiony. I wy to już wiadomo, kończycie to. Bo ty to jeszcze inspirującą melodię. A teraz to i tak na spokojnie. Czystka, żeby usunąć ciało. On będzie już z przodu, to pewnie za dużo też nie zrobi. O, miażdżenie. No, dużo nie zrobił, tak jak mówiłem. Znów spróbujemy go oszołomić. Udało się. Teraz idziesz sobie do tyłu. Stream obecnie ogląda 0 osób. Wielkie dzięki. <laughs> Spoko. Kombinacja. O, z Darkest Dungeonem to raczej przejdę już na nagrywanie. Po prostu filmów, tak powiedzmy.
We are the flame, burning brightly for all the world to see.
To jak będę sobie grał, to właśnie będę nagrywał. No wiadomo, Shakes i tam inne gry zostają na streamie. Z drugiej strony niby to dużo nie zmienia.
The Nightmare Gate is revealed. Beyond, only infernal nihility and non-existence.
Uhuhu.
Pity the great denier, chained by its own command.
Ogólnie myślałem, że teraz się ulepszymy, coś tam, a my lecimy dalej i no. <laughs> Zatrzask żalu, rygiel rozpaczy, kajdany koszmarów. Niech zgadnę, na krwawienie. No, ciekawe, rygiel rozpaczy nie ma zbyt za dużego. No ale to będzie trochę słabe. Dobra, no tak, kłódka mizernienia niech będzie. Jest oślepiona.
Tutaj możemy oświecenie, żeby coś tam oszołomić. Nie wiadomo na razie, jak to działa. Zresztą można się domyślać raczej, że to ma dużo HP. Wszystko ma tyle samo HP. Dobra, dajemy to. W ogóle strasznie daleko jest, nie? Obrońca. Obroń tego koleżkę. Może się zaczniecie lubić. Tak, dodałeś mu przez to stres. 4, 3 razy 3. Niedobrze. Teoretycznie tu byśmy się nawet mogli pożegnać, jak tak dalej pójdzie. Można używać umiejętności walki wręcz. No super. To 8. Dobra, zdejmij sobie z tego, bo jeszcze zginiesz albo coś. Uznajmy to jako leczenie za 8, tak? Tyle szczęścia, że oni absolutnie biją wszystkich. Dobra, pomijamy. Jak ja to tam czytałem o bossach, to może o to chodzi, że to jest prawdziwy boss. Ale kto wie. A tutaj przytrzymanie oczywiście, bo faktycznie nie możemy zaatakować. Oleją nas cały czas, a my zbytnio nic nie możemy zrobić. Nie wiem, zacznijmy zadawać obrażenia. Faktycznie. Aha, sam siebie zaatakowałeś. Już wrota śmierci.
Agony by accumulation. A master stroke.
A nie, ty chyba zaatakowałeś jego, tylko to tak wyglądało jakbyś siebie. Dobra, zaczynamy coś robić. Mam nadzieję, że ty nie zginiesz. Może trzeba cię było w międzyczasie gdzieś tam uleczyć. A, nie dało się, no tak. Wrota śmierci przeżyła. A, to tyle.
Pray her convictions lent some small comfort in her final moments.
<laughs> Nie mamy kapłanki, więc no jak to się może zakończyć? Nie mam pojęcia.
No cóż, cały czas próbujemy. Nic ciekawszego do zrobienia nie mamy tak naprawdę. Pierwsze właśnie zniszczyć przynajmniej jednego. Te się uleczyły z takiej racji, super.
And now, the greatest test of all.
Załamanie. No z tym bossem to naprawdę już wygląda tak. Nie dosyć, że jest paru bossów jeszcze tam na tym szlaku powiedzmy, to jeszcze tutaj na starcie, czy tam, nie wiem, czy na starcie nowego etapu, czy na zakończeniu, cokolwiek powiedzieć. No i ten to jest widać, że to nie jest na ten poziom tych bohaterów.
The final chord is struck.
No, przynajmniej tak ja uważam. Tutaj zablokowano umiejętność jeszcze po złości. Ale robimy coś. Więcej nie zrobimy. Obrońcę, żeby po prostu mniej dostawać. Ciekawe. To, że zrobili z tego roguelike'a, no mi się jakoś super nie podoba. No cóż mogę powiedzieć. To, że właśnie, znaczy gra i tak jest bardzo dobra, ale jest tak dziwne, że ja no, czuję, że muszę umrzeć.
An interminable conflict.
No niestety.
Trammeled, trapped, held captive by fear.
Się zastanawiam, aż czy tu w ogóle coś się da zrobić. No wygląda tak, że po prostu trzeba ich rozwijać i tyle, bo tak naprawdę tutaj zostało dwie postacie, które w ogóle są nierozbudowane.
At last, the battlefield has claimed its due.
I cóż, możemy się jeszcze uleczyć. Bo oni tak naprawdę atakują częściej jak my. Mi się wydaje gdzieś.
Sweat-soaked brows, unsteady stances. Exhaustion takes hold.
Strasznie dużo debuffów. Ataki na wszystkich. Kiedy ja czasem w ogóle nie mogę nic zrobić, więc no, ciężko. Też ta obrona wtedy nic zbytnio nie daje, jak i tak zaatakują wszystkich.
Tak to jakoś wygląda. No niestety.
Sadly, some casualties are to be expected.
Tak, i to był boss wyzwania, ok.
Knowledge and experience. Twin yardsticks of progress.
Kontynuuj. Czyli ci bossowie tak po drodze, dlatego ich się dało omijać, bo oni nie są też jacyś tacy super ważni, tak? To nie końc.
How many souls are lost forever in this lightless obscurity?
To nie do końca powiedzmy nawet, że są bossowie. Ołtarz nadziei. Teraz wiadomo, dużo ten. Pierwsze to chciałem odblokować wszystkich. Wiem, że to jest trochę bez sensu, ale chciałem sprawdzić.
Civilian. Occultist. Runaway. Flagellant.
Przy okazji jakieś tam oczywiście osiągnięcia za to. I tak. Nie mam, aha, badaczki nie mam po prostu ulepszonej. Tutaj gdzieś łowca nagród ostatnio wpadł. No, nie bardzo na niego patrzyłem. No i tak, muszę sprawdzić, kto jest fajny. Na pewno póki co 100% oprych. No to jest prześwietny zawodnik. Na pewno kapłanka. No ona jest cudowna, nie ma co mówić. Zresztą te ulepszenia też wydają mi się nie aż takie ważne. Ścieżkę bohatera. Jakaś tam Bibelot, coś tam, coś tam. No coś daje to, ale jeszcze lepsze to jest właśnie robić te ich historię.
Spare a thought for tools of iron. Such implements will serve us well.
Bibelot jakiś nowy, przedmiot bitewny, co tam nowego można dostać?
A drop of sanity in a sea of madness.
Przemieszaj drużynę wroga, no to też pewnie trzeba zacząć używać. Sprawdźmy może coś takiego.
A welcome advancement in the science of survival.
No, powiedzmy, że okej.
New instruments will help us diagnose the world's affliction and overcome it.
No i większe leczenie. Fajne rzeczy. Pamięć, tu jakieś nowe rzeczy zebraliśmy. Kura. No i właśnie nie mam Crusadera. A, co to jest? To nie wiem. Wygląd broni, spowiedniczka? Co to tyle? A nawet pokazuje, że jakoś... Dajmy jeszcze raz.
Let them be properly attired for the apocalypse.
Paleta bohatera. Tego raczej nie, jeszcze nie.
To recall a thing is to make it real once more.
Lasnoju. Te bibeloty lepsze można by niby odblokowywać. Ale raczej najważniejsze. A, jeszcze coś takiego jest. Refleksja.
Dobra, też tu jakieś rzeczy można ulepszać.
These wheels are invested with noble purpose. Every rotation, blessed rest for the warriors of our cause.
Miejsce na zwierzę w dyliżansie.
A little company for the long ride ahead.
Dobra, no coś tam sobie odblokowaliśmy. Nie bardzo wiem co, ale niech będzie. Osierocony wilczek. Spoko całkiem.
These are beaten, broken souls, and yet our fortunes ride with them.
Dużo też oczywiście bohaterów. No, głównie ich właśnie wydałem, żeby coś tam móc z nimi szpącić. I wybrać sobie dowolnego. Bo ja nie wiem, który może być taki super, więc na pewno awanturniczka bym chciał.
Indistinct and ill-lighted.
No i dalej musimy zaprzeczenie.
No comfort awaits you here.
Ja nie wiem, czy to, jak to by działało, czy tego bossa by trzeba pokonać. Bez kitu nie opłaca się chyba do tych bossów po drodze. No chyba, że po prostu szybciej się ulepszać.
The university's resources were impressive, and yet, on occasion, we relished in first-hand experience.
No ale jak się przegra, to nic to nie da.
The crossroads, where lost souls hope to find their way.
Oczywiście rozdrożę. Dobra, i teraz damy sobie taką... Czy damy sobie w sumie w następnym odcinku jakąś taką zupełnie nową. Czyli ty pewnie leczysz dalej, tak? Czy już nie? Leczenie, no. Więc jeszcze taki mały spoiler to będzie, że okultysta jest tu.
To know the abyss, one must embrace it.
Czy będzie? Awanturniczka gra na pozycji 1-2, więc pewnie.
Beneath bloodlust and fury, there is emptiness and shame.
Uciekinierka? Jej zdecydowanie nie znam. Atak, atak, kryt, leczenie na siebie i... Okej, a to dajmy tu na przykład.
Nothing remains save a burning will to survive.
No i flagelat. Widzę, że z przodu ci się aż tak super nie podoba, a w ogóle jesteś takim człowiekiem, który nie może robić wszystkiego zewsząd. No, ale na drugiej czy trzeciej pozycji możesz, więc dziwne trochę, że się tak świeci. No właśnie, czemu? Nie wiem.
Awanturniczka to zdecydowanie żelazny łabędź klasyka, więc całkiem z przodu. Uciekinierka to pewnie... No nie jest tak, że ty wszystko możesz zrobić zewsząd, ale tylko to tego nie będziesz miała. To tak na w razie czego. I tu jeszcze ten ziomek, który właśnie zawsze go na tyle miałem i to cięcie ofiarne nie mogłem użyć. A to popatrzmy. Teoretycznie nawet to będzie tylko jak cię przemiesza. Ty będziesz miał tu wszystko. Dokładnie. A ty tutaj, no nie będziesz miał tego jednego, ale to się zamieni po prostu. Flagelant jest spoko i awanturniczka jest spoko. I tak to już wszyscy byli testowani, więc na następny odcinek zarzucimy coś takiego. Chyba że ktoś jest na streamie, ale mi się nie wydaje. Tam jeszcze tak 3 sekundki, czy ktoś chce to obejrzeć. Jak nie, to będę się żegnał i na następnym raz. A to co? Dobra. Jeszcze te właśnie jakieś ścieżki. No nic. Dziękuję wam za oglądanie. Na razie.